OnlyFans, bardzo sprytny sposób. I dość oczywisty.
Myślę, że nie każdemu to podejdzie.
Czy trzeba być sprytnym? Są strategie, które działają. I tutaj już nie pamiętam, na której prelekcji było, chyba na pierwszej, na temat tego, że się nie patrzy na konkurencję. Spoko, na pewno dla emocji jego, a zwłaszcza kiedy konkurencja jest lepsza, im lepiej idzie. I to pokazują na Instagramie i kupują sobie nowe samochody, nowe wyjazdy i w ogóle. W praktyce jest moim zdaniem nieskuteczna long term, dlatego że jeżeli jesteście na jakimś tamkolwiek rynku i chcecie zarabiać pieniądze, to ludzie dają wam pieniądze za rozwiązywanie jakichś tam problemów, w jakikolwiek sposób. Jeżeli nie wiemy, co robi konkurencja, a my chcemy być od nich lepsi, to jeżeli nie wiemy, co oni robią i jak robią, to nie wiemy, czy jesteśmy od nich lepsi, po prostu. I teraz odpowiadając na twoje pytanie, sprytne jest inspirowanie się innymi, często lepszymi od siebie. Czy są jakieś sprytne rzeczy prócz sprzedawania wiedzy czy rozwiązywania problemów? Na pewno są jeszcze jakieś inne metody. Tutaj padła jedna z metod. Możesz monetyzować swój zasięg za pomocą po prostu konta reklamowego w różnych platformach.
Run when you hear that. I said, you better bet. I said.